Hej, z tej strony Fajne Konto. Niedawno moje konto na YouTubie i Gmail z nim powiązany został zhakowany. No i wszystko inne, co miałam na laptopie. Dlatego też w celach bezpieczeństwa mam w tej chwili wyłączony internet. Ale tak trochę z nudów i w celach też przestrogi dla innych chciałabym w dzisiejszym odcinku właśnie o tym trochę więcej opowiedzieć. Także już nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Z góry przepraszam, jeżeli montaż nie będzie zadowalający, bo najprawdopodobniej nie będzie go prawie wcale, bo zmontuję na tyle, ile się da montować, gdy się jest offline. Ale i tak mogę nie mieć tego internetu dość długo, dlatego jak już będę go miała, to chcę szybko wstawić ten filmik, żeby ostrzec też innych ludzi i żeby też na moim kanale nie było takiej pustki. Ale dobra, już naprawdę zacznijmy, wiecie, działać. <laughs> Opowiem wam już wszystko. A więc jakiś czas temu podałam na YouTubie mail do współpracy, czyli że jak ktoś chce ze mną współpracę zrobić, to żeby pisał do tego maila. Nie spodziewałam się, że w ogóle jakieś takie mm, poważne propozycje dostanę, no i też w sumie ich nie dostałam. Także no w sumie nic mnie w tym nie zdziwiło. Jedyne co to napisał do mnie między innymi oszukany CapCut, czyli po prostu ktoś, kto się podszył pod CapCuta. Ja na początku nie wiedziałam, że to jest oszustwo, bo po prostu bardzo legitnie to wyglądało. Jedyne, że mi się zaświeciła czerwona lampka już dlatego, że napisali, że oglądają moje filmy, ale czemu tak wielka firma czy tam korporacja miałaby oglądać filmy jakiejś losowej piętnastolatki? I tym bardziej, że oni pisali do mnie po angielsku, a moje filmy są po polsku, więc jakby no trochę dziwne by to było, gdyby oglądali filmy w innym języku. I wydało mi się to już trochę dziwne, ale pomyślałam, że no w sumie jak chcą ze mną współpracę, no to pewnie specjalnie jakieś tam takie rzeczy wymyślają, żebym prędzej z nimi chciała tą współpracę, więc no i tak już im odpisałam, chociaż miałam już do tego taki trochę dystans. No a więc w tej wiadomości, którą do nich wysłałam, po prostu się spytałam, jakie są warunki i tak dalej i czemu jakby chcą tą ze mną współpracę, co miałabym robić, jakie są pieniądze, <laughs> jakby, no w sensie po prostu spytałam, jakie są warunki, tak? I oni mi tak dokładnie opisali wszystko. I rodzice prosili, żebym nie mówiła, ile mi proponują pieniędzy, ale skoro to jest scam, to chyba wam mogę powiedzieć. A więc pisali, że między siedemset a dwa tysiące dolarów, co jest ogromną, ogromną, ogromną kwotą, tym bardziej, że gdybym ja miała mieć współpracę z prawdziwym CapCutem, to ja bym to zrobiła za darmo i tak bym się strasznie z tego cieszyła. No ale wcześniej już w międzyczasie, po tym jak właśnie napisali, że oglądają mój film i w ogóle i to wszystko było takie dziwne, to sprawdziłam, jaki jest mail do CapCuta i ten mail był inny. W sensie był, jakby te same były wyrazy, tylko w przestawionej kolejności.
I było tam napisane, że pieniądze otrzymam wtedy, kiedy wstawię trzydziestosekundową wstawkę reklamującą ich y, jakby aplikację na telefon, bo CapCut to jest aplikacja na telefon lub też y, można chyba z tego korzystać na komputerze. Po prostu moim zadaniem było wstawienie wstawki, którą oni mi wysłali, do mojego filmu i za to miałam dostać te pieniądze. No i moja mama ma taką pracę, no nie powiem wam dokładnie jaką, ale powiem wam tyle, że wymaga się od niej w tej pracy znajomości angielskiego. Dlatego moja mama przy tym wszystkim była i mi tłumaczyła to, co oni napisali po angielsku, bo tłumacz czasem nie tłumaczy jakby tak, yy, wiecie, jakby czasem tłumacz tłumaczy zbyt dosłownie, przez co wychodzi nie to, co autor miał na myśli. I ja nie chciałam klikać w ten link, który oni wysłali, bo w tym linku był jeszcze jakiś plik, który właśnie miałam wstawić do tego filmu. Ja już wiedziałam, nie, to nie jest żaden plik do filmu. Tyle, że właśnie moja mama go kliknęła, mimo że jej mówiłam, że nie. Jeszcze pojawiały się jakieś ostrzeżenia, ona klikała uruchom mimo to. Jeszcze bardzo dobrze, że tego nie zrobiła, ale <laughs> chciała, bo się to nie otwierało i ona chciała jeszcze to na y, komputerze innym wypróbować, na którym jakby jest jeszcze więcej rzeczy do stracenia. Bardzo ważną rzeczą w tej całej sytuacji był fakt, że jak piszę typ, to jak się weszło w ten plik, w sensie w link, który prowadził do folderu, w którym były tamte pliki. I w tych plikach było napisane typ i wiecie, tam może być na przykład typ, dokument tekstowy, film, a tam pisał wygaszacz ekranu. I to już znaczy, że na pewno ten ktoś nie ma dla nas dobrych zamiarów i nie, to, to nie był plik do reklamy, to nie, nie, nie. Nie. I żeby jeszcze nam płacił? Nie, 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 to my mamy mu płacić, mamy mu oddać wszystkie pieniądze, jakie mamy, w ogóle wszystko. On nam wszystko zabierze. No na szczęście taki znajomy nasz, który jest informatykiem, w sensie bardziej znajomy moich rodziców, no ale nieważne, pomógł mi z tym wszystkim, tyle że dalej tam gdzieś są ci hakerzy i nie mogę korzystać z internetu w razie czego, żeby się to jakby nie przeniosło też na inne y, urządzenia. Musiałam też pozmieniać wszystkie hasła i właśnie w takiej sytuacji pierwsze co robicie, to ważne jest zmienienie wszystkich haseł, tylko nie zmieniajcie ich z tego komputera, na którym właśnie macie hakera, tylko no wiadomo, że z jakiegoś innego urządzenia. A po zmienieniu haseł wyłączcie internet i może będzie git. Tylko że właśnie tamten laptop, na którym jest ten wirus, no ten informatyk go zabrał, więc jeżeli wy też będziecie mieli taką sytuację, a nie macie znajomego informatyka, to chyba musicie się po prostu udać do jakiegoś punktu obsługi klienta, na przykład w Playu, Orange'u, no po prostu y, pod tą sieć komórkową lub też jakąkolwiek, pod którą jesteście podpięci. Jeżeli to się stanie na telefonie, a jak na komputerze, to w sumie nie wiem, no do jakiegoś po prostu y, specjalisty się udajcie. No przykro mi, będziecie musieli troszkę wydać pewnie też pieniędzy, jak to nie będzie wasz znajomy, ale no No trudno. Lepiej tak niż stracić wszystkie pieniądze z banku. I powiem Wam, kiedy się o tym wszystkim zorientowałam. Około cztery dni od kliknięcia tego. Tak. Przez cztery dni się nic nie działo. A przynajmniej tak mi się wydawało. Ja nie odczuwałam żadnych skutków i normalnie korzystałam z laptopa. Tylko że po czterech dniach miałam takie korepetycje online z angielskiego i wyskakiwał mi błąd kamery. To było dziwne. Jakby czasem mi wyskakiwał błąd kamery, ale tamten był jakiś dziwny, bo jak się na to najechało, to było napisane, że jakaś inna kamera działa w tle, czy coś takiego. Ja myślałam, że jak się nie świeci to światełko przy kamerce, to znaczy, że kamerki nie ma. A to jednak jest inaczej. To jednak jest tak, że właśnie hakerzy specjalnie nie włączają tej, włączają kamerkę, ale nie włączają tego światełka, żebyście myśleli, że kamery nie ma. I to jest mądre, to jest naprawdę mądre, ale ja jestem... Dobra, nie jestem mądrzejsza, ale... <laughs> Ale informatycy są. No i po prostu nie wiem w sumie, co chcę wam jeszcze powiedzieć. No, powiem wam tyle. Okazało się, że w tamtym laptopie był i podgląd, i podsłuch na wszystko. I muszę wszystkie hasła teraz... No jestem w trakcie teraz zmiany wszystkich haseł, zmieniam na takim safe laptopie. No, ten informatyk powiedział, że jest safe, więc chyba tak jest. No, że raczej nie jest zawirusowany. Mam taką nadzieję, oczywiście. I dlatego nie było przez jakiś czas filmów, nie z mojej woli, to było jakby... Nie ode mnie to zależało, okej? Także no... Także tak szczerze myślałam, że ten odcinek wyjdzie jakiś, nie wiem, dwudziestominutowy czy coś, ale już widzę, że nie wyjdzie, będzie dosyć... Może nie, że krótki, ale będzie raczej poniżej dziesięciu minut, albo właśnie tak około dziesięciu. Także to już tyle w tym odcinku, bo już nie mam co przedłużać. Powiedziałam chyba wszystko. Pamiętajcie, morał jest tego taki po prostu, żeby nie klikać w jakieś podejrzane linki. Tak, moja mama też to niby wiedziała, ale jednak kliknęła, bo ciekawość zwycięża, ale ciekawość to jest pierwszy stopień do drugiego stopnia ciekawości, a później trzeci stopień i coraz gorzej, coraz gorzej, naprawdę. Wiecie, ciekawość jest dobra, ale nie w takich sprawach. Też to jest podobno tak, że ci hakerzy wykorzystują luki, luki w systemach. I dlatego nawet antywirusy często tego nie wykrywają. I pozwalają wam to otworzyć, ten plik.
Dlatego po prostu nie otwierajcie tego pliku. Musicie być swoimi własnymi antywirusami, musicie działać lepiej niż te antywirusy, musicie być mądrzejsi, no bo antywirusy podobno jest tak, że działają na... jakby one nie myślą, bo to jakby nie są ludzie. Ludzie myślą i mogą sobie wymyślić jakieś tam rzeczy, ale antywirus nie może, więc on działa tylko na tym, co się już zdarzyło. Działa tylko na historii, na przeszłości. Kiedyś się zdarzyło tak, że z kogoś zhakowali poprzez, mm, nie wiem, podanie numeru telefonu swojego, żeby on podał swój. No nie wiem. Po prostu jak kogoś zhakowali kiedyś w jeden sposób, to antywirus to wie. Ale jak ktoś na przykład nie podał, że go zhakowali, albo nie ma antywirusa, albo nie zhakowali kogoś jeszcze w ten lub podobny sposób, albo haker się bardzo dobrze broni, to nie ma szans. Nie ma szans. Nie wykryje was yy, antywirus. Także nie liczcie na antywirusy. Dobrze jest je mieć, lepiej jest je mieć niż nie mieć, ale też trzeba mieć zaufane antywirusy, a nie jakieś antywirusy, które tak naprawdę są wirusami. No teraz to jest różnie tak w tym życiu w ogóle. Ja wiem, że kiedyś się żyło bez internetu, ale teraz jest tak, że tak naprawdę zostałam odcięta od internetu i co? I tak naprawdę na przykład pieniądze wszystkie mogą zabrać, wszystko mogą zabrać, jak się włamią. To jest jakby inna sytuacja niż gdy w ogóle nie było internetu. To jest chyba logiczne. Także to już na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam podobał, mimo tego, że raczej nie będzie zmontowany prawie. I mimo tego, że właśnie tak spontanicznie w sumie go nagrałam i wszystko. I jest inny od moich zwykłych filmów. Też może nagram vloga, jakby co robię, gdy nie mam internetu, bo no trochę mi się nudzi i chętnie bym sobie w ramach rozrywki coś ponagrywała. Oczywiście też się uczę i tak dalej, i tak dalej, tylko też to jest utrudnione, bo ja mam dużo materiałów do nauki, właśnie korzystam często z internetu. I to jest w tym problem. No cóż, tak samo jak z tymi korepetycjami na przykład z angielskiego, albo też z matematyki mam online. To nie będę mieć i nie mam. Tak. Nagrywam to mniej więcej w porze, w której właśnie powinnam mieć angielski online. Ale nie mogę go mieć, więc... No dobra. Jeżeli filmik Wam się spodobał, to możecie dać lajka, nie musicie, możecie dać suba, nie musicie, ale też właśnie ten haker podobno możliwe, że coś zrobił, bo ostatnio bardzo dużo mi przyszło unsubów, właśnie po tej sytuacji z hakerem. Przyszło mi dużo unsubów. I ja nie wiem dlaczego, ale kilkaset unsubów mi doszło, więc w sensie jakby kilkaset subów mi odeszło. Także to jest trochę dziwne, bo nigdy tak w sumie nie miałam, żeby aż tyle. Dziwne. Także możliwe, że to też właśnie coś ten haker zrobił, czy tam, nie wiem, wstawił jakiś post, czy skomentował komuś filmik, a ja nie mam jak do tego dotrzeć, bo może na przykład już to usunął. Przepraszam w jego imieniu, jeżeli Jeżeli cokolwiek zobaczycie, na przykład, że jakiś link wam wysłałam czy coś, to nie wchodźcie. Nie wchodźcie, naprawdę. Ja wam nie będę wysyłać linków do niczego, więc jeżeli ktoś wam wyśle jakiś link albo też na YouTubie poleci jakąś tam stronę podejrzaną czy coś, to nie wchodźcie w to, bo to najprawdopodobniej nie będę ja. Tak, haker gdzieś tu wciąż może być. Także to na tyle w tym odcinku i pa!